Jak można zostać sędzią piłkarskim oraz na jakie zarobki można liczyć w tej branży? Kiedy o pracy sędziego mówimy jako o hobby, a od jakiego szczebla można nazwać to prawdziwym zawodem? Zapraszam na odcinek.
Na początku trzeba zapisać się na kurs sędziowski. Wymagana jest niekaralność i ukończone 16, czasem 17 lat. Czasem także mówi się o wykształceniu średnim. Taki kurs to jakieś 2-3 miesiące pracy nad przepisami piłkarskimi, analizowaniem różnych spornych sytuacji na konkretnych przykładach i sytuacjach wyjętych prosto z meczów europejskich. Żeby ukończyć taki kurs, trzeba zdać ostateczny egzamin dwuczęściowy. Po pierwsze, teorię składającą się z 30 pytań. Po drugie, dwuczęściowy test kondycyjny. 6 sprintów po 40 metrów, mieszcząc się w czasie 6,4 sekund. Do tego dłuższy dystans, 10 okrążeń po 400 metrów. Podczas jednego kółka 4 razy się biegnie i 4 razy idzie. 75 metrów biegu i 25 metrów marszu. I tu także trzeba się zmieścić w odpowiednim czasie, który dla osoby aktywnej fizycznie grającej choćby w B-klasie na ogół nie stanowi większych problemów. Jeśli zdałeś, to właśnie zostałeś sędzią próbnym na 30 kolejnych spotkań. Po ukończeniu kursu każdy dostanie gwizdek, kartki oraz oficjalnie wydane przepisy. Za strój, którego koszt wynosi około 200-250 zł, zazwyczaj płacisz z własnej kieszeni. Załóżmy, że jedziesz teraz sędziować rozgrywki B-klasy. Meczowy dzień arbitra zazwyczaj zamyka się w 4 godzinach. Pojawiasz się najpóźniej na 45 minut przed rozpoczęciem, sprawdzasz licencję trenerów, weryfikujesz boisko oraz uprawnienia lekarskie opieki medycznej. Za taki mecz B-klasy otrzymasz 115 zł brutto, a jeśli sędziujesz jako boczny, to wówczas około 90. Stawki, które będę podawał, mają swoje przełożenie na województwo dolnośląskie. W każdej części kraju obowiązuje inna tabliczka z kwotami. Na przykład na Mazowszu można liczyć na kwoty wyższe nawet w porywach do 20%. Początkowo będziesz wysyłany na rozgrywki młodszych kategorii wiekowych, żeby nabrać wprawy i podwyższyć własną pewność siebie. Za takie gwizdanie trampkarzom czy młodszym, gdzie często jest jeden arbiter, można otrzymać 75 zł. Kiedy jedziesz gwizdać najstarszym możliwym juniorom, to otrzymasz za to 145 zł i gdzieś pomiędzy, jeśli są to juniorzy młodsi. Czasami odbywają się też różne turnieje, jak na przykład Puchar Dejny czy Puchar Smolarka, gdzie wynagrodzenie to około 70 zł. Kiedy będziesz radził sobie coraz lepiej, to na pewno zostanie to zauważone w raportach sporządzonych przez tak zwanych obserwatorów. Załóżmy, że dobrze się sprawdziłeś i przyszedł czas na trochę wyższe rangą spotkania. Dla głównego arbitra za mecz A-klasy przypada 130 zł, natomiast dla jego asystentów około 100 zł.
Okręgówka to kwoty rzędu 185 zł dla arbitra głównego i po 150 dla asystentów. Trzeba jednak pamiętać o istotnej sprawie. Jeszcze jakiś czas temu PZPN zwracał sędziom za dojazdy, obecnie już tego nie robi, więc trzeba się liczyć jeszcze z pokryciem kosztów za paliwo. W czwartej lidze zarobek dla sędziego głównego minimalnie przekracza już 230 zł. Przeskakując dwie ligi wyżej, czyli do drugiej, można liczyć na 900 zł, co już jest solidnym dodatkiem do etatu. Mniej więcej odtąd zarobki między głównym sędzią a asystentem objawiają się coraz bardziej. Zaplecze ekstraklasy możemy uznać za granicę, kiedy sędziowanie stanowi już główne źródło dochodu, nawet jeśli biega się tylko za linią w roli asystenta, który inkasuje około 800 zł. Główny natomiast niecałe 1500 za mecz. Dotarłeś już do ekstraklasy, czyli polskiego szczytu. Tutaj stawka za jeden mecz wynosi powyżej 3000 zł. Asystent zarabia wtedy między 1700 a 2000 zł brutto. PZPN dąży do zawodowstwa sędziów, dlatego ci najlepsi zatrudnieni są na kontrakcie, dzięki któremu oprócz stawek za mecz zarabiają ponad 10 tysięcy złotych miesięcznie. Polska Liga zajmuje obecnie w rankingu UEFA pozycję dopiero w pierwszej trzydziestce. W krajach, gdzie futbol jest na wyższym poziomie, za sędziowanie zarabia się zdecydowanie więcej. W większości przypadków przeliczyłem te kwoty na złotówki. W La Liga za każdy gwizdany mecz sędzia główny zarobi około 25 tysięcy złotych, w Bundeslidze i Serie A około 15 tysięcy, a najniżej z czołówki jest w Ligue 1, gdzie można liczyć delikatnie ponad 10 tysięcy złotych za mecz. Dodam jeszcze, że asystenci zazwyczaj zarabiają kwotę dwu-trzykrotnie mniejszą. W Premier League za mecz otrzymuje się niższe kwoty, ale tam system opiera się głównie na stałych wynagrodzeniach, dzięki którym najlepsi zarabiają nawet 500 000 złotych rocznie. Clattenburg by się uśmiał. Mark Clattenburg w 2017 roku przeniósł się z Premier League do Arabii Saudyjskiej, gdzie został szefem sędziów i zarabia powyżej 500 000 rocznie, ale funtów, czyli ponad 2,5 miliona złotych, doliczając do tego różne premie. W Lidze Mistrzów najlepsi arbitrzy otrzymują około 5000 euro za spotkanie, czyli mniej niż w meczu La Liga, ale któż by odmówił takiego zaszczytu. Mistrzostwa świata są dla kompletnej elity. Podczas mundialu w Rosji arbiter za samo pojawienie się na turnieju inkasował około 70 tysięcy dolarów, a prowadzenie meczu było malutkim kilkutysięcznym dodatkiem. Asystenci znów około 2,5 raza mniej. Polski przedstawiciel Szymon Marciniak za pracę podczas tego turnieju zarobił łącznie około 300 tysięcy złotych. Warto dodać, że podane przed chwilą kwoty wzrosły niemal dwukrotnie względem mundialu z 2010 roku w RPA, a porównywalne z nimi były zarobki na Euro 2016 we Francji, gdzie nasz najlepiej oceniany polski sędzia zainkasował ponad 150 tysięcy złotych. Najlepszym przykładem sędziego pasjonata i to na najwyższym europejskim poziomie jest Bjorn Kuipers. Gwiżdże nie dla pieniędzy, bo po co mu jakieś grosze rzędu marnych kilku tysięcy, lecz z pasji. Jego majątek sięga blisko 13 milionów dolarów, ma dyplom z zarządzania biznesem i jest współzałożycielem jednej z sieci sklepów w Holandii. Pamiętaj, jeśli popełniłeś wstydliwy błąd na jakiejś wiosce, to widziało to nie więcej niż 100 osób. W skrajnym przypadku mogą ci najwyżej przebić opony, jeżeli wiedzą, które to twoje auto. Sędzia Graham Poll pokazał na mundialu 3 żółte kartki jednemu zawodnikowi. Andre Marriner wyrzucił z boiska Kierana Gibbsa zamiast Oxlade'a Chamberlaina. Urugwajczyk Jorge Larrionda i jego asystent nie zauważyli piłki odbitej grubo za linią po strzale Franka Lamparda, a tunezyjski sędzia nie zauważył, że prawie 20 cm niższy od Petera Shiltona Diego Maradona pokonał go w walce w powietrzu, wystawiając rękę. Pamiętajmy też gola widmo Stefana Kiesslinga czy rękę Henriego, która w barażach o mundial pogrążyła Irlandczyków. To są decyzje, które mają wpływ na historię piłki. Ty na początku możesz co najwyżej zdenerwować miejscowego pana Janka siedzącego na trybunach. Ale pamiętaj, kroczek po kroczku, a osiągniesz swój cel.
Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, to z całą pewnością zainteresują Was nasze inne materiały z serii Zarobki w sporcie. Na przykład odcinek o tym, ile zarabia dziennikarz sportowy albo live scout. Zapraszam Was do obejrzenia tych materiałów, a także oczywiście do zasubskrybowania kanału. Cześć!